W świecie, w którym mamy wszystko: informacje, rozrywkę, jedzenie, technologię, brakuje nam jednej rzeczy, której nie da się kupić ani ściągnąć: znaczenia. To nie jest film o depresji. To film o pragnieniu duszy, o głodzie, którego nie da się zaspokoić lajkami, awansem, ani udanym życiem według cudzych standardów. To film o nas, ludziach w wieku, dryfujących między wolnością a pustką, między możliwościami a utratą kierunku. Więc usiądź, bo być może zrozumiesz dziś, dlaczego czujesz się tak, jakbyś szukał czegoś, czego sam nie umiesz nazwać. Człowiek jako zwierzę sensu. Nie jesteśmy jak inne stworzenia. Pies nie potrzebuje sensu życia, wystarczy mu miska i spacer. Kot nie zastanawia się nad tym, kim jest. Ale my pytamy, dlaczego? Dlaczego jestem tutaj? Dlaczego mam pracować, kochać, cierpieć, walczyć? Dlaczego moje życie wygląda tak, a nie inaczej? Filozofowie nazywają nas zwierzętami szukającymi znaczenia. I to nie jest metafora, to biologiczna potrzeba, bo bez sensu umieramy. Nie fizycznie, ale wewnętrznie. Tracimy chęć do życia, nawet jeśli wszystko wokół mówi, masz przecież dobrze. To dlatego ludzie bogaci i sławni często popadają w rozpacz, bo pieniądze nie dają sensu, a sukces bez znaczenia to tylko dobrze zapakowane cierpienie. Iluzja celu. Kultura znalazła na to lekarstwo, cele. Ucz się, by mieć dobrą pracę. Pracuj, by mieć dom. Załóż rodzinę, by być szczęśliwym. Brzmi znajomo, ale co się dzieje, gdy osiągniesz wszystko z tej listy i nadal czujesz pustkę? To nie lenistwo, to przebudzenie. Albert Camus pisał, że absurd rodzi się wtedy, gdy człowiek szuka sensu, a świat milczy. Cisza rzeczywistości przeraża, bo ona nie daje gotowych odpowiedzi. Nie obiecuje, że to wszystko ma jakiś plan. I właśnie w tej ciszy, w tym niepokoju pojawia się pytanie, którego boimy się najbardziej. A co jeśli sens muszę stworzyć sam? Wolność jako przekleństwo. Wyobraź sobie, że nie ma żadnych zasad, żadnych boskich planów, żadnych napisanych z góry historii. Tylko ty z pustą kartką. To brzmi jak wolność, ale dla wielu to brzmi jak piekło. Bo wolność to odpowiedzialność, to ryzyko, to świadomość, że jeśli twoje życie nie ma znaczenia, to może dlatego, że nigdy go nie nadałeś. Erich Fromm mówił o ucieczce od wolności. Ludzie wolą schemat, władzę, dogmat, bo wtedy nie muszą myśleć, nie muszą tworzyć, nie muszą czuć lęku. Ale paradoks polega na tym, że właśnie w tej wolności leży jedyny prawdziwy sens, taki, który nie został ci dany, tylko taki, który wykułeś własnym cierpieniem. Sens jako akt twórczy. Nietzsche powiedział, ten, kto ma dlaczego, przetrwa każde jak, ale nie powiedział, skąd to dlaczego wziąć, bo ono nie spada z nieba, nie rodzi się z sukcesu, ono rodzi się z kryzysu, z rozpadu starych wartości, z upadku iluzji, z tych chwil, gdy myślisz, że już nie dasz rady, A potem wstajesz. Tworzenie sensu to nie poezja, to bunt, to akt odwagi wobec chaosu, to powiedzenie, nie wiem, czy to ma znaczenie, ale ja je nadam. Dla jednych to będzie pomaganie innym, dla drugich tworzenie, dla trzecich samotna droga do poznania siebie. Nie ma jednej odpowiedzi. I właśnie dlatego to jest prawdziwe. Głód, który może cię zbawić. Ten głód, który czujesz, to nie słabość, to nie choroba, to znak, że twoja dusza jeszcze żyje. W świecie pełnym sensów na sprzedaż ty nadal szukasz prawdy. Nie daj się znieczulić, nie daj się uciszyć. Zamiast uciekać przed pustką, usiądź z nią, zaprzyjaźnij się. Bo może właśnie tam, w tej pozornej nicości, rodzi się coś, co należy tylko do ciebie. Nie pytaj, co życie ma dla ciebie. Zapytaj, co ja nadam temu życiu. Bo dopiero wtedy przestaniesz szukać znaczenia, a zaczniesz je tworzyć. I właśnie tutaj dochodzimy do punktu krytycznego, gdzie kończy się manipulacja, a zaczyna strategia, gdzie przebiega granica między wpływem a nadużyciem. W świecie, w którym każdy gest może być analizowany, a każde słowo użyte jako narzędzie wpływu, trudno zachować czystość intencji. Ale filozofia zawsze wraca do jednego pytania: kim jestem, kiedy nikt nie patrzy? Bo ostateczna walka nie toczy się o innych, toczy się o siebie, o zachowanie wewnętrznej spójności w świecie pełnym pozorów. Maski i tożsamość. Każdy z nas nosi maski. To nie jest metafora, to realność codziennych interakcji. W pracy, w domu, w relacjach. Pokazujemy twarze, które nie zawsze są nasze. Ale czy to znaczy, że kłamiemy? Czy raczej dostosowujemy się do gry, w której wszyscy grają? Carl Jung powiedział, że persona, maska, którą nosimy, jest niezbędna do funkcjonowania w społeczeństwie. Ale problem pojawia się wtedy, gdy zapominamy, że to tylko maska. Bo kiedy zaczynasz wierzyć, że twoja rola to twoje ja, tracisz z oczu siebie. I wtedy łatwo wpaść w pułapkę. Manipulować nieświadomie. Wierzyć, że tak trzeba, że to konieczność, że to siła. Ale filozofia uczy czegoś innego. Prawdziwa siła to wolność od przymusu grania roli. To zdolność zdjęcia maski i powiedzenia: to jestem ja, ze wszystkimi wadami, ale też z autentycznością. W świecie strategii interpersonalnych, gdzie każda emocja może być użyta jako karta przetargowa, autentyczność to akt odwagi, nie słabość, odwaga. Milczenie jako broń są momenty, gdy największą siłą nie jest to, co mówisz, ale to, czego nie mówisz. Milczenie w odpowiednim momencie potrafi zburzyć więcej niż krzyk. Ludzie nie znoszą pustki. Tam, gdzie nie ma słów, zaczyna działać wyobraźnia. Cisza nie oznacza kapitulacji. Cisza może być wyrafinowaną formą dominacji. Bo kiedy nie odpowiadasz, zostawiasz drugiej stronie przestrzeń na niepokój, niepewność, refleksję. Wielu filozofów milczało, gdy inni krzyczeli, bo wiedzieli, że prawda nie potrzebuje hałasu i że kto mówi mniej, rządzi tym, kto mówi więcej. Władza bez wybuchu. Czy można mieć władzę, nie dominując? Czy można prowadzić, nie będąc liderem z tytułu, lecz z postawy?
To najcichsi ludzie mają często największy wpływ. Nie muszą narzucać, ich obecność wystarczy. Dlaczego? Bo władza nie tkwi w sile, ale w stabilności. W tym, kto nie reaguje impulsywnie, kto słucha więcej niż mówi, kto nie potrzebuje aprobaty, bo zna własną wartość. To jest moc, która nie wymaga dowodów. Strategia jako droga do wolności. Tu dochodzimy do punktu kulminacyjnego. Nie chodzi o to, by manipulować. Nie chodzi o to, by wygrywać każdą grę. Chodzi o to, by nie dać się wciągnąć w gry, które prowadzą donikąd. Strategia to nie zimna kalkulacja, to sztuka świadomego życia, to umiejętność widzenia tego, czego inni nie widzą, to świadomość, że każde słowo niesie ciężar, że każda decyzja buduje lub burzy twoją tożsamość. A więc nie bądź ofiarą cudzych gier, ale też nie graj w swoje z poczucia zemsty. Działaj z centrum, z ciszy, z klarowności. Bo prawdziwa siła nie polega na kontroli innych. Polega na tym, że nie musisz nikogo kontrolować, żeby być wolnym. Ale dlaczego to właśnie ci, którzy najmniej rozumieją, najgłośniej krzyczą? Dlaczego ci, którzy zaledwie dotknęli powierzchni wiedzy, są tak pewni swoich racji? Odpowiedź może leżeć nie tylko w psychologii, ale w czymś głębszym, filozoficznym złudzeniu ego, w micie o własnej wyjątkowości. Filozofowie od wieków przestrzegali przed pułapkami intelektu. Pascal twierdził, że człowiek to trzciną myśląca, krucha istota, której siłą nie jest potęga fizyczna, ale zdolność do refleksji. Jednak refleksja nie jest tym samym co pewność siebie, a przynajmniej nie tą zbudowaną na ignorancji. Bo tu zaczyna się problem. Wielu ludzi nie szuka prawdy, szuka wygody, potwierdzenia, uspokojenia wewnętrznego lęku. Nie chcą wiedzieć, jak działa świat, chcą wierzyć, że już to wiedzą. To dlatego tak łatwo manipulować tłumem. To dlatego propaganda działa lepiej na niepewnych niż na krytycznych. Jak mówił Voltaire, ci, którzy mogą sprawić, że uwierzysz w absurd, mogą również sprawić, że popełnisz zbrodnię. Więc może problem nie leży tylko w niewiedzy, ale w dumie, która z niej wyrasta. W przekonaniu, że nie muszę się uczyć, skoro już wiem wystarczająco. I tu wracamy do największego zagrożenia, do iluzji kompetencji. To ona tworzy społeczeństwa pełne samozwańczych ekspertów. Ludzi, którzy nie przeczytali ani jednej książki z dziedziny, o której się wypowiadają, ale mają odwagę wyśmiewać tych, którzy poświęcili jej życie. To dlatego Sokrates był groźny. Nie dla ludzi uczonych, ale dla tych, którzy udawali, że są uczonymi. Kiedy mówił, wiem, że nic nie wiem, nie wyrażał pokory, wyrażał bunt przeciwko fałszywej pewności świata. Bo to właśnie niepewność paradoksalnie czyni człowieka mądrym. Wiedza a potęga iluzji. W dzisiejszych czasach iluzja kompetencji osiąga nowy poziom. Internet uczynił z każdego użytkownika potencjalnego filozofa, lekarza, ekonomistę czy psychologa. Wiedza stała się dostępna, ale nie przyswajana, powielana, ale niezrozumiana. Ludzie nie odróżniają informacji od mądrości. Algorytmy karmią nas tym, co chcemy słyszeć, nie tym, co powinniśmy zrozumieć. Tymczasem prawdziwa wiedza boli. Prawdziwa wiedza uczy wątpienia. Jak pisał Nietzsche, Im więcej wie człowiek, tym więcej musi zapomnieć, by naprawdę zrozumieć. Nie chodzi o gromadzenie danych, ale o przekształcanie ich w coś żywego, w postawę wobec świata. A to wymaga odwagi, wymaga spojrzenia w lustro i powiedzenia, być może się mylę. A to jest dziś niemal aktem rewolucyjnym, bo społeczeństwo nie nagradza niepewności, nagradza pewność, charyzmę, prostotę w myśleniu. I właśnie dlatego głupota bywa bardziej skuteczna niż inteligencja, bo głupota nie zna ograniczeń, nie zna wstydu, nie zna pytań. Głupota działa szybko, instynktownie, bez analizy, a inteligencja zatrzymuje się, zastanawia, przewiduje konsekwencje, czasem zbyt długo. Mądrość jako samotność. Być może dlatego tak wielu ludzi mądrych żyje na uboczu, bo prawdziwa mądrość nie prowadzi do władzy, prowadzi do ciszy, do niepokoju, do zadumy, do wycofania się z teatru pewności. Jak pisał Camus, prawdziwa wolność to być samotnym wśród tłumu, a może też być cicho wśród krzyku, bo kiedy zrozumiesz, jak wiele nie wiesz, nie masz już potrzeby nikogo przekonywać. Masz potrzebę zrozumienia i to jest najpiękniejsza, a zarazem najbardziej tragiczna cecha mądrości, jej milczenie. Głupota i struktura władzy. W historii ludzkości nie brakuje momentów, w których głupota nie tylko przeżywa, ale wręcz triumfuje. Nie dlatego, że mądrzy byli zbyt nieliczni, ale dlatego, że głupota ma coś, czego mądrość często nie posiada: masę, liczbę, zdolność do podporządkowania się rozkazom bez zadawania pytań. To właśnie dlatego systemy totalitarne tak chętnie karmią się głupotą, bo głupi człowiek nie szuka prawdy, on szuka rozkazu, szuka znaku, że jego nienawiść ma prawo istnieć, że jego prymitywna reakcja, gniew, odrzucenie, przemoc jest nie tylko dozwolona, ale pożądana. Jak pisał Erich Fromm, człowiek w społeczeństwie autorytarnym nie chce wolności. Chce się jej pozbyć, chce przekazać ciężar myślenia komuś innemu, partii, ideologii, przywódcy. W tym sensie głupota staje się narzędziem wygodnym, przewidywalnym, ślepym. A przecież nikt nie rodzi się głupi. Głupota jest stanem, w który można człowieka wprowadzić powoli, systematycznie, poprzez wyuczoną bierność, niszczenie ciekawości i represjonowanie krytycznego myślenia. Tak właśnie buduje się imperia głupoty. W szkołach, w mediach, w codziennym języku. To tam odchodzi się od pytania dlaczego i zastępuje je pytaniem czy wolno. To tam zanika refleksja, a rozkwita posłuszeństwo. Głupota i moralność. Największym kłamstwem głupoty jest jej pozorna neutralność. Wydaje się nieszkodliwa, wręcz zabawna. Ot, ktoś nie wie, ktoś się pomylił, ktoś nie rozumie. Ale gdy przyjrzymy się bliżej, zobaczymy, że głupota rzadko bywa samotna. Ona przychodzi z arogancją, z pewnością siebie, której nie wspiera wiedza, z przekonaniem, że wszystko już zostało powiedziane i że niczego więcej nie trzeba się dowiadywać. W tym sensie głupota nie jest po prostu deficytem intelektu, jest grzechem moralnym, jest odmową zobaczenia drugiego człowieka takim, jakim jest, a nie takim, jakim chcemy, by był.
Bo głupi człowiek nie rozumie złożoności, on upraszcza, dzieli świat na dobrych i złych, swoich i obcych, wiernych i heretyków, a potem zgodnie z tą uproszczoną mapą buduje swoje osądy, swoją niechęć, swój lęk. Właśnie dlatego głupota nie jest niewinna. To ona pozwala tłumom wiwatować, gdy ktoś jest upokarzany. To ona sprawia, że ludzie przestają reagować, gdy widzą przemoc. Bo skoro ktoś jest zły, to zasługuje na cierpienie i nie ma już potrzeby empatii. Głupota ubrana w mundur, ideologię czy religijny fanatyzm staje się maszyną bez sumienia. A historia uczy nas, że najgorsze zbrodnie nie były popełniane przez sadystów. Były popełniane przez ludzi posłusznych, głupich, ale lojalnych. Inteligencja jako akt odwagi, czy istnieje więc ratunek? Tak, ale wymaga odwagi, bo myślenie prawdziwe, uczciwe myślenie jest aktem ryzyka. To ryzyko uznania, że możemy się mylić, że nasze poglądy mogą być błędne, że ludzie, których nienawidzimy, mogą być bardziej skomplikowani niż sądziliśmy, że świat nie da się zamknąć w prostych formułach. Inteligencja nie polega na liczbie przeczytanych książek, polega na gotowości do niewygodnych pytań. Mądrość to nie tylko wiedza, to pokora. Umiejętność przyznania się do niewiedzy, do tego, że czasem nie wiemy, kim jesteśmy, czego chcemy, dlaczego cierpimy. I właśnie ta pokora odróżnia mądrego człowieka od głupca. Bo głupiec nigdy nie wątpi, mądry zawsze. Ale wróćmy do gry psychologicznej, bo czym właściwie jest gra, jeśli nie ukrytym kontraktem? Oboje zgadzamy się, świadomie lub nie, że nie powiemy całej prawdy. On będzie udawał, że jest silniejszy niż naprawdę. Ona, że nie zależy jej aż tak bardzo. Każde spojrzenie, każde przesunięcie granic, każda subtelna manipulacja jest ruchem na planszy, gdzie stawką jest dominacja emocjonalna. Nie chodzi już o uczucie, chodzi o władzę nad tym, kto kogo potrzebuje bardziej. I to jest właśnie największa perwersja. Miłość, która miała wyzwalać, staje się narzędziem kontroli. Zaufanie jest aktem ryzyka, który może zostać wykorzystany jako słabość. Bliskość to już nie ciepło, ale okazja do wbicia noża pod żebro, emocjonalnie, rzecz jasna. Bo kiedy zna się czyjś lęk przed porzuceniem, można nim sterować. Kiedy zna się czyjeś potrzeby, można je wstrzymać, dawkować, zawieszać na haczyku. To nie są relacje, to są negocjacje, maskarady. I wtedy pojawia się pytanie, czy prawdziwa bliskość w ogóle jest możliwa w świecie, w którym każdy gra w jakąś wersję Machiavellego? Czy da się kochać bez strategii, bez autocenzury, bez lęku przed tym, że zostaniesz rozebrany do gołej psychiki? Być może odpowiedź jest brutalna. Nie. A może tylko nieliczni są w stanie znieść nagą prawdę o drugim człowieku i o sobie samych. Ale w tej grze jest jeszcze jeden zwrot. Bo ci, którzy są najbardziej strategiczni, są często najbardziej przerażeni. To dlatego kontrolują, to dlatego testują, to dlatego prowokują zdradę, zanim zostaną zdradzeni. Nie chcą być ofiarą, ale w tym ciągłym ataku stają się własnym katem.
Niszczą relacje, zanim zdąży się rozwinąć, zanim coś zaboli. I oto paradoks. Ucieczka przed bólem tworzy ból. Ucieczka przed odrzuceniem staje się samospełniającym proroctwem. Więc co robić? Po pierwsze, zrozumieć, że każdy z nas nosi maski. Ale to nie znaczy, że jesteśmy fałszywi. Maski były kiedyś konieczną obroną. Być może musiałeś udawać silniejszego, bo nikt nie słuchał, gdy płakałeś. Być może nauczyłeś się kokietować, bo tylko wtedy dostawałeś uwagę. Być może nauczyłeś się wycofywać, bo nikt nie był w stanie znieść twojej intensywności. To nie są wady, to są strategie przetrwania. Ale dziś, jeśli chcesz czegoś prawdziwego, musisz zdecydować, czy chcesz wygrać grę, czy chcesz być wolny. Bo nie można jednocześnie się kontrolować i ufać. Nie można manipulować i kochać. Nie można grać i być autentycznym. Ale to prowadzi nas do jednego z najbardziej niewygodnych pytań, jakie może zadać sobie człowiek. Czy jesteśmy uczciwi wobec samych siebie? Bo zanim zaczniemy obwiniać świat za nasz ból, warto zapytać, czy to przypadkiem nie my dobrowolnie odrzuciliśmy głębię na rzecz komfortu? Niechętnie to przyznajemy, ale wielu z nas woli pozostać w stanie emocjonalnego zawieszenia. Dlaczego? Bo głębia wymaga odwagi, wymaga przyjęcia bólu, konfrontacji z cieniami, z ranami z dzieciństwa, z żalem, którego nie chcieliśmy już nigdy czuć. Ale bez tej konfrontacji jesteśmy jak drzewo bez korzeni, niestabilni, chwiejący się przy najmniejszym podmuchu rzeczywistości. Carl Jung mówił, że to, czego nie uświadamiamy, wraca do nas jako los. Jeśli nie rozumiemy siebie, swoich emocji, swojego cierpienia, one nie znikają. One wracają silniejsze, bardziej destrukcyjne, bardziej nieprzewidywalne. To dlatego osoby, które wydają się zawsze miłe, czasem wybuchają w niekontrolowany sposób, bo ich miłość to maska, za którą skrywa się niezintegrowana złość. Ich uprzejmość to strategia przetrwania, nie akt wolności. Większość ludzi nie boi się bólu fizycznego tak bardzo, jak boi się samego siebie. Bo kiedy jesteś sam, naprawdę sam, bez telefonu, bez dźwięku, bez bodźców, zostajesz tylko ty, a może już nawet nie pamiętasz, kto to jest. To właśnie dlatego wielu ludzi wpada w wir relacji, pracy, imprez, projektów, bo pustka, którą czują, jest zbyt przerażająca, by jej się przyjrzeć. Ale pustka nie jest wrogiem. Pustka to początek. To nie koniec, to zaproszenie. To cisza przed stworzeniem. To pole, na którym można zasiać coś prawdziwego. Tylko że nie każdy chce siać. Bo by zasiać, trzeba poczuć ziemię. Trzeba się ubrudzić, zejść nisko do korzeni. A to wymaga odwagi. Bo prawda jest taka, większość ludzi nie boi się porażki. Boją się sukcesu, który ich przemieni. Bo sukces wymaga zrzucenia tożsamości ofiary.
Wymaga odpowiedzialności, a odpowiedzialność jest przerażająca, bo wtedy nie możesz już obwiniać nikogo. Nie możesz już powiedzieć to przez nich, to przez dzieciństwo, to przez byłego, to przez system. Musisz stanąć i powiedzieć, to ja, to ja pozwoliłem, by tak wyglądało moje życie i to ja mogę to zmienić. Ale tu pojawia się kolejna warstwa tej filozoficznej układanki. Czy jesteśmy w stanie uznać, że nasze cierpienie czasem daje nam władzę? Bo człowiek cierpiący, skrzywdzony, nieszczęśliwy zyskuje prawo do współczucia, do unikania odpowiedzialności, do odgrywania roli moralnie wyższej. To nie jest cynizm, to jest obserwacja psychologiczna i filozoficzna. Cierpienie staje się walutą, a niektórzy uczą się ją wykorzystywać, nieświadomie lub celowo. I właśnie dlatego wolność wewnętrzna jest tak rzadka, bo wymaga wyzbycia się tej waluty. Wymaga utraty tożsamości opartej na bólu. Kiedy przestajesz być ofiarą, nie masz już żadnej wymówki, a to boli. To dlatego ludzie wracają do przeszłości. Nie po to, by się uzdrowić, ale po to, by zachować spójność ze swoją starą narracją. Tak długo żyliśmy z okrytą opowieścią o sobie, że jej porzucenie byłoby jak śmierć. I po części tak właśnie jest. Transformacja jest śmiercią. Śmiercią starego ja, śmiercią złudzeń, śmiercią wygodnych historii, którymi się karmiliśmy, żeby nie musieć patrzeć w lustro. Ale to właśnie tam, w tej ciszy po śmierci iluzji, pojawia się nowe życie.